Witam serdecznie i zapraszam na następny przegląd, w którym zobaczycie następne nowości, dekoracje, ozdoby i akcesoria, jakie kupić można w sklepie Sinsay. Zobaczycie także niektóre przecenione rzeczy dostępne w tym sklepie. A jeśli jesteś tu nowy, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami, zostaw obserwację. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Wśród wielu nowości w sklepie Sinsay pojawiły się także naczynia w kształcie pomidorów. Między innymi miski, słoiki oraz talerzyki. Ta ceramiczna miska kosztuje niecałe 13 zł, nie może być myta w zmywarce, nie nadaje się też do mikrofalówki. A oto talerz mający kształt pomidora. Ma średnicę 20 cm, a cena talerza to niecałe 16 zł. W sklepie Sinsay jest także zestaw ceramicznych łyżeczek z owocowymi motywami. Na tych łyżeczkach widoczne są truskawki. Cena zestawu to niecałe 10 zł. Truskawkowe motywy widać także na tym kuchennym zestawie, zawierającym trzepaczkę, szpatułkę oraz wałek. Zestaw z drewna, silikonu i tworzywa sztucznego kosztuje niecałe 26 zł. Jest też nieco mniejszy zestaw zawierający szpatułkę oraz trzepaczkę. Cena takiego jak ten to niecałe 20 zł. A to zestaw zawierający 4 deserowe łyżeczki ze stali nierdzewnej w kolorze złotym. Na uchwytach łyżeczek widoczne są ozdoby w kształcie truskawki. Komplet kupić możemy za niecałe 20 zł. Owocowe wzory widoczne są także na tych szklanych miskach z silikonowymi pokrywkami. Zestaw za niecałe 26 zł zawiera 5 takich misek. Każda z nich ma inną wielkość. Najmniejsza 135, większa 215, średnia 355 ml. Większa od średniej ma pojemność 470, a największa 830 ml. W sklepie Sinsay kupić możemy także solarne ozdoby ogrodowe. Niecałe 6 zł kosztuje dekoracja mająca wysokość 30,5 cm w kształcie tulipanu. Ta lampka solarna dostępna jest w kilku kolorach do wyboru.
Wśród dekoracji solarnych znaleźć możemy też taką zawieszkę z ozdobami mającymi kształt motyli. Ozdób z lampkami LED jest 6, a dekoracja ma długość 65 cm. Oświetlenie świeci światłem w odcieniach ciepłej bieli, kosztuje niecałe 30 zł. Teraz macie okazję zobaczyć, jak wyglądają motyle z tworzywa sztucznego. Widoczna teraz świetlna girlanda ma całkowitą długość 325 cm. Dekoracja kosztuje niecałe 26 zł, składa się z 10 lampek LED. Tak wyglądają ozdobne żarówki, w których umieszczone są lampki LED. Żarówki wykonane są z tworzywa sztucznego. I jeszcze jedna spośród świetlnych, solarnych dekoracji. Taka jak ta składa się z 10 lampek LED, kosztuje niecałe 30 zł. Tak jak poprzednia ma długość 325 cm. Taką samą długość ma widoczny teraz łańcuch solarny z ozdobami z tworzywa sztucznego. Solarna dekoracja składająca się z 10 lampek LED również kosztuje niecałe 30 zł. Tak wyglądają ozdoby z lampkami LED w tym zestawie. Poza tym w sklepie Sinsay kupić możemy także koszyki piknikowe. Oto jeden z nich. Koszyk otwierany z dwóch stron wykonany jest m.in. z drewna oraz materiału. Aktualnie ma nową niższą cenę, kosztuje niecałe 40 zł. Ma wymiary 30 na 19 i 25 cm. Tak prezentuje się ten koszyk po otwarciu. Jest też koszyk piknikowy składany, w większości wykonany z materiału, uchwyty koszyka są drewniane. Kosztuje niecałe 26 zł, ma wymiary 20 na 38 i 25 cm. Ten koszyk piknikowy, dostępny w kilku wzorach, nie jest zamykany. Materiał, z jakiego jest wykonany, to w większości poliester. A to drugi wzór takiego rodzaju koszyka.
W sklepie Sinsay kupić możemy także koszyki z uchwytami do przechowywania. Oto jeden z nich. Ma wymiary 30 na 25 i 20 cm. Cena koszyka to niecałe 20 zł. Tutaj dostępny był w jednym, widocznym teraz kolorze. A to ceramiczna dekoracyjna miska na nóżce, mająca kształt kwiatu. Cena miski dostępnej w jednej kombinacji kolorystycznej to niecałe 20 zł. Wśród nowych wiosennych akcesoriów znaleźć możemy też dekoracyjną ramkę na zdjęcia. Na przykład tą, której cena to niecałe 16 zł. Ramka przeznaczona jest na zdjęcie mające wymiary 13 na 18 cm. Całkowite jej wymiary to 19 na 24 cm. I jeszcze jeden wśród składanych koszy do przechowywania z kolekcji wiosennej, którego aktualna cena to niecałe 18 zł. Po rozłożeniu kosz ma wymiary 19 na 30 i 40 cm. W większości wykonany jest z materiału. Nową, niższą cenę, bo aktualnie niecałe 9 zł, mają też ceramiczne ozdobne świeczniki, które za chwilę będziecie mieli okazję zobaczyć. Tymczasem zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.